Proszę Państwa, ten mechanizm opisany przez Międzynarodowe Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych kosztuje kraje europejskie, takie jak Polska, olbrzymie pieniądze. To są pieniądze, których później brakuje na szkoły, których później brakuje na szpitale, których później brakuje na drogi. Ci, którzy znajdują się na górze drabiny społecznej, zamiast dorzucać się uczciwie do wspólnych wydatków, unikają opodatkowania. To jest patologiczny proceder, który rozsadza budżety publiczne i jest odpowiedzialny za to, że brakuje środków na to, czego wszyscy potrzebujemy, na porządnej jakości opiekę zdrowotną, na dobrej jakości szkoły, na sensownie działające usługi publiczne. Ale przede wszystkim to uciekanie ze środkami do rajów podatkowych uderza w tych podatników, którzy działają uczciwie, którzy płacą podatki zgodnie z zasadami, na które wszyscy się umówiliśmy. To w ich interesie występujemy także dzisiaj, zwracając się w tej sprawie do Ministerstwa Finansów. Proszę Państwa, dziennikarze Gazety Wyborczej prześledzili transakcję jednego z najbogatszych Polaków, miliardera, właściciela InPostu, pana Rafała Brzoski. I wyniki tego śledztwa są dostępne na stronie Gazety Wyborczej. Ci dziennikarze stwierdzili, że, cytuję, spółki powiązane z tym miliarderem mogły unikać opodatkowania w Polsce przy pomocy transakcji wykonywanych na Cyprze. Tam znajdziecie Państwo w tych materiałach, które są w internecie, listę tych transakcji, a także dokumenty, które wyciekły z jednej z kancelarii prawnych i które zostały dzisiaj ujawnione przez Międzynarodowe Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych. Proszę Państwa, ja w związku z tym zwracam się w tej sprawie do Ministerstwa Finansów z kilkoma ważnymi pytaniami, na które polscy podatnicy powinni znać odpowiedź. Po pierwsze, czy Ministerstwo Finansów jest świadome tego procederu? Jeżeli tak, jeżeli potwierdza, że doszło do niego, że miało on miejsce, to jakie są straty budżetu państwa związane z tymi operacjami? Proszę Państwa, krążą plotki od rana po Warszawie, że pan Brzoska nie jest jedynym polskim miliarderem, którego nazwisko pojawi się na tej liście. Nie jest jedynym polskim miliarderem, który jest klientem kancelarii prawnych na Cyprze zajmujących się tak zwaną optymalizacją podatkową. Dlatego zwracam się do ministerstwa z pytaniem, czy ministerstwo dysponuje już tą bazą danych ujawnioną przez Międzynarodowe Konsorcjum Dziennikarzy Śledczych, czy prześledziło tę listę nazwisk i czy dysponuje listą polskich miliarderów, którzy unikają płacenia podatków w naszym kraju. Wreszcie, proszę Państwa, jest w tej sprawie jeszcze jeden niepokojący aspekt. Z tego materiału wynika, że pan Brzoska jest klientem kancelarii pana Demetriosa Demetriadesa.
To jest prawnik powiązany dosyć ściśle z rosyjskimi oligarchami z najbliższego kręgu Władimira Putina. Na tej liście klientów tej kancelarii pojawiają się m.in. nazwiska Borysa i Arkadija Rotenbergów, ale także innych rosyjskich miliarderów ściśle powiązanych z reżimem rządzącym na Kremlu. I to jest sprawa poważna, proszę Państwa, którą powinien się zainteresować nie tylko minister finansów, ale myślę, że także minister koordynator służb specjalnych. Wiele pan minister mówił ostatnio o wojnie hybrydowej. Realnie wojny hybrydowe prowadzi się dzisiaj przy pomocy środków ekonomicznych i przy pomocy powiązań ekonomicznych. Dlatego zwrócę się także do rządu z pytaniem, czy rząd dysponuje listą podmiotów gospodarczych z Polski, polskich biznesmenów, którzy są powiązani z tą kancelarią prawną, a zatem są tak naprawdę w kręgu powiązań z rosyjskimi oligarchami. Bo myślę, że ta lista po pierwsze powinna znajdować się w rękach polskich władz, po drugie powinna być jawna, no a po trzecie, jeżeli rząd poważnie traktuje chronienie Polski przed działaniami hybrydowymi, no to chciałbym usłyszeć, jakie działania zostały podjęte tutaj na froncie gospodarczym, który wydaje mi się dużo bardziej kluczowy od tych dosyć komediowych konferencji, którymi zaszczycał nas ostatnio pan minister, koordynator służb specjalnych. Z tą interpelacją zwrócę się dzisiaj do Ministerstwa Finansów i mam nadzieję, że Ministerstwo Finansów w tej sprawie odpowie możliwie szybko, bo sprawa jest poważna i mówimy o bardzo, bardzo dużych pieniądzach traconych przez polski budżet państwa. Dziękuję bardzo.